Oto popularna kostka. Poradziecka jeszcze. Ja ją co prawda tutaj te znaki to są po prostu silikon, który nalepiłem, żeby się nie niszczyła budowa. Niestety dosyć łatwo i szybko wchłania benzynę, także jak się rozlewa, to praktycznie zaraz napęcznieje, ale nic więcej się nie dzieje. No to cóż, otwieramy to ustrojstwo. Tak wygląda. Tutaj mam włożoną jeszcze jedną rzecz. Otóż czasami używam małego kapsla. Wtajemniczeni wiedzą po co. Tak wygląda środek. Uwaga, uszczelki można kupić w sklepach z częściami motoryzacyjnymi. Albo ja kupiłem w sklepach z klejami technicznymi. Tylko to są zwykłe gumowe. No ale jak się do tego dołączy jeszcze taśmę teflonową, to w zasadzie jest w porządku. Dobra. Odpalanie. Otóż dużo przykładów jest odpalania tej kuchenki, które pozostawiają więc delikatnie sadzę i wiele brudu. Tak? Żeby to zrobić naprawdę czysto, trzeba użyć niestety denaturatu. Tak. Butelka z denaturatem. Nalewamy na kapselek. I tutaj jest denaturat. Ewentualnie do podgrzania delikatnego zbiornika jest ten kapsel, ale nie stawiamy go pod zaworem, tylko gdzieś tutaj z boczku. I lejemy bardzo mało. No to w specyficznych warunkach. I teraz możemy już odpalić. Żeby kuchenka pracowała normalnie, musi być po pierwsze nagrzany palnik, po drugie musi być choć troszeczkę ciepły zbiornik, po to, żeby paliwo przeszło do palnika, tak, żeby tworzyło tam delikatne ciśnienie. To ciśnienie tak naprawdę nie jest zbyt wysokie, nawet podczas pracy i teoretycznie bardzo rozgrzanej kuchenki, o czym może świadczyć to, że po zgaszeniu kuchenki i po wypuszczeniu śniegu jest tak naprawdę bardzo mało. Powietrza jest bardzo mało. Oczywiście ciśnienie może być też wysokie, tak? Były i hece, jak ktoś nie umie rozpalać, nie umie się tym zajmować, to jak się uprze, to może spowodować kłopot. No ale czekamy, aż się nagrzeje. Spokojnie palnik. To chwilę trwa, ale za to mamy pewien komfort obsługi tej kuchenki. Tutaj jest zasłona, ona jest po to, żeby ewentualnie dogrzewać zbiornik, tak? Gdybyśmy coś w tej chwili postawili na górze, to ten zbiornik byłby lepiej ogrzewany już w tej chwili.
Tak, czyli nie trzeba byłoby kapsla na przykład. Oczywiście kapsel jest efektywniejszy. Nie ma takiej potrzeby. Tej uszczelki taśma teflonową. A jeżeli rozpalacie benzyną lub podpalacie benzyną, więc często palniki nie są zbyt gorące, wystarczająco gorące i stąd są potem różne efekty przy tych kuchenkach. Tak, po pierwsze krótki okres palenia z dużą intensywnością. Po drugie, potem wylewa się po prostu przez dyszę czyste paliwo, także to nie ma sensu większego. No ale oczywiście trzeba sobie radzić w warunkach polowych, wiadomo jak jest. Dobra, rozgrzaliśmy już palnik, odpalanko. Proszę bardzo. Od razu powinien tak pracować. Żadnych stadiów pośrednich. Płomień niebieski jest jedynym w zasadzie dopuszczalnym, chyba że chcecie mieć okopcone gary. Oczywiście ten płomień rośnie w trakcie nagrzewania się, niemniej jednak to jest wszystko pod kontrolą. Także tak funkcjonuje nasza dzielna kostka, praktycznie niezniszczalna, pracuje w każdych warunkach na wielu palnikach. Powodzenia. A, wygaszenie? Musi dać się zakręcić, od razu mówię, nie ma czegoś takiego, że nie przepuszcza. Że przepuszcza paliwo. Normalnie pokręceniem w prawo, w tamtą stronę powinniśmy zakręcić normalnie kuchenkę. Teraz tak, jeżeli przepuszcza Wam paliwo, to znaczy, że o ten trzpień, na którym jest umieszczona ta pokrętło regulacji, tam jest uszczelka. Z jednej strony tutaj i tam w głębi bardziej jest tak jakby taki zawór. Ten zawór musicie po prostu wyczyścić.